Taniec towarzyski pełni różne funkcje jako sztuka, sport, rekreacja. Proponujemy formę, która może być sposobem na spędzenie wolnego czasu, do wykonania przez każdego w oparciu o światowy program tańca, którego celem jest zachęta do zabawy przy zachowaniu oryginalnego rytmu, charakteru, stylu tańców standardowych i latynoamerykańskich. Zapraszamy do poznania i wykonania tańców towarzyskich, które prezentować będą Anna Okulska i Kacper Zakowicz. Swing Dance and Jive Rhythm. Jive to młody taniec w metrum cztery czwarte, powstały w okresie tak zwanej rewolucji tanecznej po tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w wyniku swingowych i jazzowych stylizacji, bogatych w wiele pomysłów ruchowych. Jest wesołym i skocznym tańcem podobnym do rock'n'rolla, choć bez figur akrobatycznych. Podobnie jak quickstep wymaga dobrej sprawności i kondycji fizycznej ze względu na szybkie tempo tańca. Krok podstawowy pojedynczy. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę. Krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogą krok w bok. Wolny.
Przenosi ciężar ciała na prawą nogę. Krok w miejscu, wolny. I szybki, szybki, wolny, wolny. Szybki, szybki, wolny, wolny. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę. Krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogą krok w bok. Wolny. Przenosi ciężar ciała na prawą nogę. Krok w miejscu, wolny. I szybki, szybki, wolny, wolny. Szybki, szybki, wolny, wolny. Krok podstawowy podwójny. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę. Krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogę dostawia do prawej nogi bez ciężaru ciała. Tep. Krok szybki. Lewą nogą krok w bok. Krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi bez ciężaru ciała. Tep. Krok szybki. Prawą nogą w bok. Krok szybki. I szybki, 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 szybki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę. Krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogę dostawia do prawej nogi bez ciężaru ciała. Tep. Krok szybki. Lewą nogą krok w bok. Krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi bez ciężaru ciała. Tep. Krok szybki. Prawą nogą w bok. Krok szybki. I szybki, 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 szybki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Krok podstawowy, potrójny. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę, krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi, krok na I. Lewą nogą mały krok w bok, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, krok na I.
Prawą nogą mały krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. Partner wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok lewą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na prawą nogę, krok szybki. Obracając się w prawo, lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi, krok na I. Lewą nogą mały krok w bok, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, krok na I. Prawą nogą mały krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Krok podstawowy, różne wersje. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Zatańczmy układ z muzyką. Powtórzmy układ z muzyką. Jeszcze raz. Krok podstawowy, pojedynczy. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę. Krok szybki. Obracając się w lewo, prawą nogą krok w bok. Krok wolny. Przenosi ciężar ciała na lewą nogę, krok w miejscu, krok wolny. I szybki, szybki, wolny, wolny. Szybki, szybki, wolny, wolny. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki.
Obracając się w lewo, prawą nogą krok w bok, krok wolny. Przenosi ciężar ciała na lewą nogę, krok w miejscu, krok wolny. I szybki, szybki, wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, wolny. Krok podstawowy, podwójny. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Obracając się w prawo, prawą nogę dostawia do lewej nogi, bez ciężaru ciała, tep, krok szybki. Prawą nogą krok w bok, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, bez ciężaru ciała, tep, krok szybki. Lewą nogą krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Obracając się w prawo, prawą nogę dostawia do lewej nogi, bez ciężaru ciała, tep, krok szybki. Prawą nogą krok w bok, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, bez ciężaru ciała, tep, krok szybki. Lewą nogą krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Krok podstawowy, potrójny. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę. Krok szybki. Obracając się w lewo, prawą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała. Krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi. Krok na I. Prawą nogą mały krok w bok. Krok szybki. Lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała. Krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi. Krok na I.
Lewą nogą mały krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Partnerka tańczy przeciwstawnie do partnera. Wykonuje, obracając się o jedną ósmą w prawo, krok prawą nogą w tył. Krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę. Krok szybki. Obracając się w lewo, prawą nogą, mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała. Krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi. Krok na I. Prawą nogą mały krok w bok. Krok szybki. Lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała. Krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi. Krok na I. Lewą nogą mały krok w bok. Krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Połączymy trzy wersje kroku podstawowego. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Zatańczmy układ z muzyką. Powtórzmy układ jeszcze raz z muzyką. Krok podstawowy, trzy wersje. Wykonanie w parze. Tancerze ustawieni są przodem do siebie w trzymaniu zamkniętym, bez kontaktu. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy kroki jeszcze raz. Tancerze ustawieni są przodem do siebie w trzymaniu zamkniętym, bez kontaktu. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Zatańczmy układ z muzyką.
Powtórzmy układ jeszcze raz z muzyką. Obrót tancerki w prawo pod ręką. Partnerka wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok prawą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok, rozpoczynając obrót w prawo, krok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, kontynuując obrót, krok na I. Prawą nogą mały krok w bok, obracając się do ustawienia z lewej strony partnera, krok szybki. Lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi, krok na I. Lewą nogą mały krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. Partnerka wykonuje, obracając się o jedną ósmą w lewo, krok prawą nogą w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok, rozpoczynając obrót w prawo, krok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, kontynuując obrót, krok na I. Prawą nogą mały krok w bok, obracając się do ustawienia z lewej strony partnera, krok szybki. Lewą nogą mały krok w bok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Prawą nogę dostawia do lewej nogi, krok na I. Lewą nogą mały krok w bok, krok szybki. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Obrót tancerki w lewo pod ręką partnera. Partnerka wykonuje prawą nogą krok w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok, rozpoczynając obrót w lewo, krok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, kontynuując obrót, krok na I. Prawą nogą mały krok w bok, obracając się pod ręką, kontynuuje obrót, krok szybki. Lewą nogą mały krok w tył od partnera z częściowym ciężarem ciała, krok szybki.
Prawa noga dostawiana do lewej nogi, krok na I. Lewa noga, mały krok w tył, do pozycji otwartej, krok szybki. Powtórzmy układ jeszcze raz. Partnerka wykonuje prawą nogą krok w tył, krok szybki. Przenosi ciężar ciała w przód na lewą nogę, krok szybki. Prawą nogą mały krok w bok, rozpoczynając obrót w lewo, krok z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Lewą nogę dostawia do prawej nogi, kontynuując obrót, krok na I. Prawą nogą mały krok w bok, obracając się pod ręką, kontynuuje obrót, krok szybki. Lewą nogą mały krok w tył od partnera z częściowym ciężarem ciała, krok szybki. Prawa noga dostawiana do lewej nogi, krok na I. Lewa noga, mały krok w tył, do pozycji otwartej, krok szybki. Obrót tancerki w prawo pod ręką partnera, krok podstawowy i obrót tancerki w lewo pod ręką partnera. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. I raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Zatańczmy układ z muzyką. Powtórzmy układ jeszcze raz z muzyką. Wykonanie w parze. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i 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 sześć. Powtórzmy układ jeszcze raz. I szybki, szybki, wolny, wolny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i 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 sześć. Zatańczmy układ z muzyką.
Powtórzmy układ jeszcze raz z muzyką.
Hey, mama, you got a fine brown frame, and I wonder what could be your name. You look good to me, 'cause all I can see.
Every night I sit up by my window, staring at the lonely avenue,
Window avenue,
watching lovers holding hands and laughing,
ha ha ha,
thinking about the things we used to do.
Think about things,
Like a walk in the park, like a kiss in the dark, like a sailboat drive.
things, things, Yeah, yeah.
What about the night we cry? Things like lovers small things, what we don't know now. Thinking about the things we used to do. Memories are all I have to cling to.
Cling to.
Now I hate each other friends I'm talking to.
But you got me now.
I'm not thinking about how much I love you.
I love you too.
Thinking about the things we used to do.
We used to do. Think about things,
Like walking the park, like a kiss in the dark, like a sailboat ride.
things, things, Yeah, yeah.
What about the night we cry?
Things
like lovers know things, what we don't know now. Thinking about the things we used to do.